Adam wtedy to oglądał i mówił, co ty, Bunio, w Minecrafta grasz? Adam do mnie tak.
Hmm.
To ja ci też trochę pokopię seta, może trochę zrobię. Wszystko będzie z telefonu, to będę odpalał tam. O, Lucky Block jakiś. Jest już ten live?
Już chwila, patrzę. Mm. To jest na żywo, patrzę.
O, akurat i temu usunęło.
Bunio.
Co?
Działa.
Wszystko z kalafą?
No tylko czekaj, jakoś poprawę. Działa, Bunio. Weź te, te kordy zamasz się normalnie robimy to.
Wszystko z kalafą.
No.
Tylko czekaj, zatrzymam.